30 kilometrów może być. Jak wtedy w Peru, gdy zgubiliśmy się przez ciebie?
Haha, naprawdę chcesz mi wypominać Peru?
Ha, chyba już się za to nie gniewasz.
Sully, miałem 15 lat. Powinienem był się domyślić, że w ciągu roku trafię do paki.
Ha, nie musiałem ci w tym pomagać, sam świetnie sobie radziłeś.
Dobra, tędy. Tam jest. Jak w notatkach Lawrence'a. Miej więcej wiary we mnie, Sully. Oczywiście nie pamiętam, żeby na mapie był jar.
Pewnie pojawił się tu niedawno.
Dobra. Chodź, znajdziemy inną drogę. Tędy. Patrz pod nogi.
No nie wiem, młody. Na pewno jesteśmy w dobrym miejscu? Zamek Krzyżowca powinien być starszy. Ten mi wygląda raczej na renesansowy.
Zaglądałeś ostatnio do moich książek, co, Sully? O, wygląda niewyraźnie. Patrz, Sully, twój pierwszy wóz.
No nie, Albert 1927.
Tak? A co to, panie czarodzieju?
Ozdoba.
W złym guście. Rycerz pan na zamku, Lord Godfrey, wrócił z krucjaty w XII wieku. Według Lawrence'a ze starego zamku pozostała tylko kwadratowa twierdza i ogrody. Jeśli Godfrey przywiózł z Arabii jakieś tajemnice, to znajdziemy je właśnie tam.
Spróbuj przez te drzwi. No nie, nie przejdziemy. A co powiesz na okno nad tobą?
Nie chcę się pokaleczyć.
W porządku, dobra robota, młody.
Zaraz wracam.
Będę tęsknił.
Cholera. Ale bolało.
Hej, mały, tutaj! Spięty łańcuchem.
Okej, odsuń się. Przestrzelę zamek.
Upewnij się, że przestrzelisz tylko to.
Powiedziałem zamek! Wszystko dobrze? Okej. Musimy się przedostać z Château do ogrodu. To tam jest stara twierdza. O, co za widok.
Nie! Nie otworzę, przeszkadza mi ta cholerna belka.
Trzeba ją podważyć.
Dasz radę to wejść?
Spróbuję. Chwila, to będzie okej.
Proszę bardzo. Powinno starczyć. Uważaj tam na siebie. Wszystko przegniło.
Te żyrandole chyba na jakimś bloczku ze sznurem.
Tak, chyba tak ściągają je na dół do czyszczenia.
Mam pomysł.
Haha, jest super!
Ta.
Chyba cię odbiło. Uważaj, to się chyba nie trzyma sufitu za mocno.
Dobra, idziemy.
A, dobra. Mam! Proszę, jestem. Pytanie tylko, w czym?
Czy to maszyna do popcornu? Okej, zobaczmy, czy uda nam się wejść do wieży.
Hej, Nate. Prostokątna wieża. Wygląda na starą.
Ta. Pasuje do opisu z notatnika Lawrence'a. To musi być to. Ładnie.
Dzięki.
Chyba uda się przejść tędy.
Tak.
Tak. Chodź.
Uważaj!
O, dzięki.
Hej, Nate. Czy to nie jest ten sam symbol z wieży?
Ta. To musi coś znaczyć, nie?
Może to tajne przejście?
W kominku? Zbyt oczywiste, nie sądzisz?
A to zbyt proste. No proszę. Tajne przejście.
Okej. Ja pcham, ty ciągniesz. Na trzy, gotowy?
Chwila. Raz, dwa, ciągnij, czy raz, dwa, trzy ciągnij?
Po prostu ciągnij.
Mam.
<laughs>
Nate? Nic ci nie jest?
Ta, będę żył. Nie dam rady tam wleźć. Muszę iść tędy.
Jasne. Tylko uważaj na siebie.
Dobra. Mam nadzieję, że jest tu druga strona. Co to za hałas? Chyba dam radę się przecisnąć. Co to? O, światło. To dobry znak. Wyjście. Dzięki Bogu. Dobra, chyba dam radę się tam wspiąć. To drobiazg. Niech to.
Oni gdzieś tu są. Odszukać ich!
Muszę ostrzec Sully'ego.
Przyprowadzili swoją małą armię. Dzięki za prezent, chłopaki.
O mój Boże!
<laughs> Tego się nie spodziewałem. Dobra, tędy.
Skurczybyki! Dawaj!
Przepraszam za spóźnienie.
Za przyjście.
Chloe przyprowadziła tu całą armię.
Autobus chyba właśnie przyjechał. Ej, przygłupy!
Jeszcze raz.
Spadać!
Tędy. Sali, pomóż mi z tymi drzwiami. Dobra.
No dobra, to którędy?
Nie jestem pewien. Hej, patrz na to. Co u licha? To człowiek Talbota.
Były człowiek. Niemożliwe, dopiero co tu przybyli.
Tak, ale co mogło się z nim stać?
Nie wiem, ale nie podoba mi się to. Płytki się wciskają, gdy na nich staniesz. Stanę tutaj, żeby przypadkiem na coś nie nadepnąć. Tak jest! Udało się!
Egipskie ciemności. Poświecisz nam?
Dobra. O, to chyba jakieś laboratorium.
Daj więcej światła, Sali.
Jasne.
To chyba laboratorium alchemiczne. Moment. Czy to miejsce coś ci przypomina?
Tak, tę kryjówkę Marlowe, skoro o tym mowa.
Sully, to laboratorium Johna Dee.
Tak daleko? We Francji?
Pewnie prześledził wskazówki, cofając się do krucjat, tak jak Lawrence.
Hej, patrz.
Znowu pismo sabejskie. Ale co to za symbole? Chciał chyba coś odszyfrować. To jakaś wiadomość napisana po henochiańsku.
Dasz radę to odszyfrować?
Spróbuję. Ołtarz strzeże wejścia do zaświatów. Używał magii do wywoływania duchów.
Tak. Albo w ołtarzu znajdowało się sekretne przejście.
A, dobra.
Pomóż popchnąć. Hej, popatrz tylko.
Łebski skubaniec.
Dziękuję ci.
A, no proszę. Sully, daj ogień.
Tak.
O, od razu lepiej.
Któregoś dnia będziesz musiał zadbać o własne zapałki.
O czym ty mówisz? O, chyba naprawdę nie chcieli tu czegoś wpuścić.
Albo wypuścić. Ech, pomóż mi z tym.
Mam.
Proszę bardzo. To chyba krypta rodzinna. Twój kumpel Godfrey gdzieś tu leży?
Dobrze by było. Jeśli wiedział cokolwiek o Atlantydzie pustyni, zabrał tę wiedzę do grobu.
Więc znajdźmy jego grób.
Właśnie. Co to? Średniowieczny teleturniej? Całkiem złożone.
Tak.
Mam.
Dobra robota, młody. A, zachęcający widok. Lord Godfrey, jak mniemam?
Tenże sam. To tutaj. Potrzymaj, dobra?
Dobra.
Patrz, to chyba jakiś amulet. Coś tu jest napisane.
Chcesz to zrobić przy Zawiszy?
Aha. To pismo sabejskie.
No, pasuje do starożytnego Jemenu.
Tak, z miejsca, gdzie Francis Drake wylądowałby w XVI wieku. Może to być nazwa miasta.
Tak, sprzed 3000 lat. Bez reszty inskrypcji nie będziemy wiedzieli, gdzie szukać.
Miejmy nadzieję, że druga połowa jest w Syrii.
I że Cutter i Chloe ją znajdą. Niech to, pochodnia się kończy!